Hej, hej, cześć, witajcie, z tej strony Maciek i Klocki. No i pora na październikową LEGO prasówkę, znowu późno, niestety, ale dlatego, że chciałem się przyjrzeć magazynowi LEGO City, który swoją premierę miał całkiem, całkiem niedawno. Niestety, jak widzicie, nie wszedł on do tego ścisłego topu trzech gazetek, które najbardziej Wam w danym miesiącu polecam, bo tutaj znalazło się LEGO Friends z taką oto malutką cukiernią. Zaraz jeszcze zobaczymy, jak to się oficjalnie nazywa. Domowa cukiernia z piekarnikiem i babeczkami. No naprawdę super drobne elementy, jeżeli chodzi o wyposażenie kuchni. Ja jeszcze w innym materiale w sobotę będę o tym mówił, więc tutaj się już nie rozwodzę. Powiem tylko, że kolejny numer LEGO Friends niestety dopiero dziesiątego stycznia, więc nie będzie już nic świątecznego, ale za to długo ten właśnie numer z cukiernią będzie się utrzymywał w kiosku, co też jest dobrą wiadomością. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. W ogóle to już nie muszę podawać cen tych magazynów, bo wszystkie kosztują teraz dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. No, to jest jakieś uproszczenie. Drugi materiał, gazetka, którą zdecydowanie Wam polecam, to oczywiście LEGO Ninjago. Tutaj mamy Kaja z ciekawą główką. No takiej to jeszcze nie miałem, kiedy już wpada w ten swój trans bojowy. No i mamy tutaj trochę ognia oraz saszetkę z naklejkami, a więc istotny dodatek, bardzo, bardzo fajnie. Kolejny numer trzydziestego października, więc tutaj już doradzałbym pośpiech, jeżeli jeszcze się nie zaopatrzyliście. No i trzecia rzecz godna uwagi to magazyn LEGO Star Wars. Co ciekawe, również dostajemy tutaj saszetkę naklejek. Kolejny numer dwudziestego siódmego października i będzie tam śnieżny śmigacz najwyższego porządku. E, nie wiem, czy Wam go tutaj pokażę. W każdym razie pokażę Wam coś śmiesznego. Dostajemy tutaj plan lekcji. No nie lubię. Nie lubię za bardzo, bo przecież wiadomo, że nie wszyscy chodzą jeszcze do szkoły i po co, po co mi coś takiego? Nie mogę Wam wtedy szybko pokazać, co będzie w kolejnym numerze, ale jakoś sobie poradziliśmy. Także to będzie ten model z przyszłego miesiąca. No i fajnie, fajnie, fajne takie białe elemenciki na pewno mi się przydadzą. Jeszcze tak tylko, żeby Wam kompleksowo przedstawić, co ciekawego się pojawiło, rzucam LEGO Nexo Knights. Nie weszło to jednak do tego ścisłego topu, ale i tak sobie zaraz zbuduję tego sokoła i Wam pokażę, bo jednak, jednak klocków jest dużo No i nawet ciekawe elementy tutaj na tym przodzie, tak więc warto się temu przyjrzeć. Niestety nie mamy tutaj gratisowej saszetki z naklejkami, a szkoda, bo jakby taka saszetka była, to może Nexo Knights weszłoby do ścisłego topu, top trzy gazetek z danego miesiąca. Ja oczywiście nie będę drobiazgowo kartkował każdego z tych magazynów. Na polskim LEGO YouTubie macie wielu, wielu naprawdę, którzy to właśnie robią, a ja Wam takie przekrojowe spojrzenie zawsze oferuję, więc przyjrzyjmy się już modelom, bo to jest mimo wszystko sól tych gazetek i coś, za co z chęcią płacimy. Jest i zwycięzca naszego plebiscytu październikowego. Mała lodóweczka, piekarnik, no niekoniecznie koło siebie powinniśmy takie dwie przeciwstawne siły gorąco i zimno ustawiać. Mamy tutaj w środku babeczkę czekoladową, dwie inne babeczki już tutaj uszykowane czekają na łasuchów. Mikser, zauważcie, że mamy tutaj srebrnego groszka. No i oczywiście te dwie szklane kopułki. Bardzo, bardzo fajne, cenne, użyteczne elementy. Mamy nawet nadrukowaną truskaweczkę. Powiem Wam, że ten zestawik byłby idealny za tą cenę, gdyby w środku jeszcze było jedno nadrukowane mleczko, ten wiecie, kartonik na klocku jeden na jeden. No nie będziemy tutaj zbyt długo się rozwodzić nad tym przecudnym zestawikiem. Co tutaj wszystko jest, to przecież widzicie. Kiedyś już było coś bardzo, bardzo podobnego w LEGO Friends. Nie wiem, czy pamiętacie. Ja nazwy nie pamiętam, ale też chodziło o robienie czekolady czy coś takiego. W każdym razie takie rzeczy co jakiś czas powinny powracać i tutaj rozważyłbym nawet zakup dwóch albo trzech takich magazynów, no bo mamy już wtedy całą chłodnię właściwie gotową do zbudowania. Dalej mamy śmigacz dzielnej Rey, na którym przemierza piaszczyste połacie terenu na planecie Jakku w poszukiwaniu szczątek różnych statków po kosmicznych bitwach. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o profil, no nie mamy żadnych zastrzeżeń, to nawet przypomina nieco ten pojazd ze Star Warsów, przynajmniej z tego, co ja tam sobie na zdjęciach szybko rzuciłem okiem, ale jak już spojrzymy od przodu, no to to jest jakieś chyba zdecydowanie zbyt chude. Tu przynajmniej powinny być dwa study szerokości, ale to pewnie by im się budżetowo nie spięło, no bo wiadomo, dwa study szerokości to już więcej klocków automatycznie. No i co?
Co za ironia losu, że ten pojazd u mnie posłuży za dawcę elementów, czyli oryginalnie on zbiera złom, a u mnie będzie to właśnie <laughs> taki pojazd do rozmontowania, żeby te części wyciągnąć i je ponownie wykorzystać. A tutaj niektóre elementy są całkiem, całkiem, szczególnie te fajne, przyokrąglone elementy. No i tak jak mówię, kolorystyka całkiem, całkiem spoko. O, nawet kilka drobnych akcesoriów da się dla minifigurek tutaj wyciągnąć. Ile my już mieliśmy Kajów w magazynie LEGO Ninjago, no to chyba nawet Dawid Lubczyński nie da rady zliczyć, chociaż on pewnie akurat <laughs> da. Ale takiego Kaja to my jeszcze raczej nie mieliśmy, chociaż ja też encyklopedystą nie jestem, jeżeli chodzi o tą serię, no ale zobaczcie, twarzyczka jest naprawdę, naprawdę godna uwagi i ma coś w sobie. Jakby te oczka były chyba taką złotą farbką pociągnięte, także super, super. Oczywiście mamy alternatywny wyraz twarzy i tutaj już nasz Kai jest zdecydowanie uśmiechnięty, także można go zapędzić, żeby chociażby podpalał nowe babeczki, a w zasadzie opiekał, podgrzewał, <laughs> no i uruchamiał piekarnik. Jeżeli chodzi o sam tutaj nadruk, no to nie ma zastrzeżeń, no być nie może, bo jest bardzo szczegółowo, jakieś sakwy, jakieś paseczki, jakieś sprzączki. Tutaj na dole nóżki obwiązane jakimiś szmatami, co na pewno e, jakąś dodatkową przewagę bojową zapewnia. No i mamy jeszcze fajny naramiennik z możliwością schowania tutaj mieczyka jednego, nie dwóch, także jest super i widzimy jeszcze pyszniący się wspaniale na pleckach znaczek, plus jeszcze dodatkowe sakwy. Naprawdę wysoki, wysoki poziom figureczki. No i tutaj nie możemy narzekać, że ten magazyn rzeczywiście kosztuje aż jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, nie tak jak powiedziałem na początku dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Także Ninjago tutaj niestety te negatywne standardy <laughs> wyznacza. Mam nadzieję, że wszystkie gazetki nie podrożeją w najbliższym czasie. Minisokół Clay'a zdecydowanie zyskuje przy bliższym poznaniu. No i zobaczcie, fajne, fajne niebieskie, błękitne elementy. Jest ich tutaj całkiem dużo, a sama konstrukcja również ciekawa. Coś, na co tutaj od razu zwróciłem uwagę, to ta pomarańczowa tarcza. No czegoś takiego to ciężko, ciężko szukać w zestawach, no i na pewno można sobie gdzieś to wykorzystać. Tu oczywiście mamy ten klocek, który ja tutaj <laughs> wyłamałem, niszcząc ten pojazd, a więc który umożliwia nam odpowiednie tutaj przesunięcie.
właśnie tego naczepu. No i co? Jeżeli chodzi o inne uwagi, nie ma w zasadzie większych zastrzeżeń. Figurka nam tutaj wejdzie, nie ma żadnego tyłu, który blokuje tamten rozbudowany hełmik, no ale też nie ma się tutaj nad czym szczególnie zachwycać. Ot po prostu solidny pojazd do patrolowania, do szybkiego przemieszczania się. Szkoda tylko, że w gazetce nie mieliśmy więcej takich bardziej konkretnych informacji na jego temat. Fajnie, mogło być jednak gorzej. <laughs> Mógł to być ten kamienny bolid, którego no niedobrze wspominam, nad którym często się pastwię, do którego często wracam, a tutaj jednak jest spoczko. Chyba nadużywam ostatnio tego sformułowania, w każdym razie widzicie, są nawet ruchome elementy, także jest podwójnie spoczko, a nawet potrójnie, bo jeszcze są elementy zapasowe, co bardzo, bardzo cenimy. W LEGO City zawsze dostajemy coś ekstra. Kiedyś to był rekin, jeszcze wcześniej taczka, no a teraz jest ludzik po prostu z dużą, dużą liczbą różnych akcesoriów, co jest fajne, tak sobie wyobrażam, do zabawy, no bo od razu dostajemy kilka opcji. Oczywiście jest też ogień, całkiem sporo groszków, jakbyśmy rzeczywiście chcieli się bawić w gaszenie <laughs> pożaru i to wszystko zaczęli gubić. Jest też jakaś fajna piła, gumówka do przecinania jakichś takich blach, na przykład przy wypadkach samochodowych. Tutaj mamy gaśnicę, jeszcze mamy jakąś tubę oraz klasyczną strażacką siekierkę, toporek. Jest fajnie, powiem nawet, że <laughs> w tym miesiącu mamy solidnie, jeżeli chodzi o <laughs> gorące, gorące, ogniste przygody, no bo możemy sobie, kupując jeszcze tą gazetkę z Kajem, aż cztery takie płomienie wydropić. Także fajnie, nie mam nic przeciwko. Jeżeli chodzi o samego strażaka, no to tutaj klasyczna buźka, uniform też już dobrze znamy, nie możemy mu odmówić staranności, tak więc ocena również jest wysoka i tak naprawdę LEGO City w tym miesiącu otarło się o to przysłowiowe pudło, czyli o trzecie miejsce. Nawet zobaczcie, ten stud shooter jest ciekawy, bo można go sobie przymocować na stawie kulkowym. Tak więc no, można sobie pobudować jakieś dziwne mechy, roboty i tak dalej, i tak dalej. Pozytywnie, jeszcze tylko wezmę te dodatkowe ognie, żebyście nie pomyśleli, że aż tyle tutaj dostajemy, bo dostajemy tylko to, co teraz jest na kadrze.
Nie byłbym sobą, gdybym kilku słów o wszystkich tych gazetkach nie chciał jeszcze, zanim zakończymy ten materiał, powiedzieć, podzielić się jakimiś spostrzeżeniami. Jeżeli chodzi o LEGO Ninjago, jest tam w środku ciekawa całkiem gra planszowa. Coś, co również zwróciło moją uwagę, to drzewo genealogiczne ninja. Nie wiem, czy tak na szybko to znajdę. No, może jednak nie, nie chciałem otwierać, ale okej, dobra. Otworzyłem i szybko znalazłem. No to jest fajne. To jest fajne szczególnie dla he, takich LEGO fanów jak ja, którzy nie do końca kojarzą to uniwersum. Bardzo, bardzo dobra zawartość, jeżeli chodzi o ten magazyn, chociaż te komiksiki, no wiadomo, one nie są jakieś takie super błyskotliwe, już szczególnie w LEGO Nexo Knights. Tamte komiksy są, no, prawie, prawie nudnawe, ale znowuż tutaj mamy grę planszową, także fajnie. I jeszcze coś, co zwróciło moją uwagę, to ciekawy plakat z botami. O, bot na każdą okazję. Niektóre nie pojawiły się w wersji figurkowej, ale na przykład taki sprzątacz albo malarz z takim malutkim kwadracikiem ubrudzonej koszuli, to by na pewno zrobiło duży, duży szał. Jeżeli chodzi o LEGO Friends, mamy tutaj tematykę zimową i ciasteczkową, jak to nam ten mały zestawik już tutaj wskazuje. Otwórzmy sobie na jakiejś losowej stronie. Tutaj mamy komiksik, który mocno gdzieś tam wokół szpitala zahacza i jest, no może nie będę spoilerował, dobra, ale w każdym razie coś miłego się pod koniec tego komiksu dzieje. Oczywiście trochę kolorowanek, trochę łamigłówek, jak w każdym z tych magazynów. Jak najbardziej na plus, szczególnie dla jakichś młodszych odbiorczyń, że tak się <laughs> pokracznie wyrażę. Jeżeli chodzi o LEGO City, tam jest naprawdę mega komiks, który fajnie nawiązuje do tych zestawów z LEGO City Dżungla i rzeczywiście nasz dzielny strażak no staje przed sporymi, sporymi i strasznymi wyzwaniami. No i LEGO Star Wars, tam będzie komiksik o Freemakersach, także dosyć fajna rzecz, no ale jednak ten plan lekcji pewien taki niesmak we mnie wzbudził, chociaż może <laughs> trochę przyczepiam się bez powodu. W każdym razie powiem Wam, że październik był udany i życzyłbym sobie, żeby listopad i grudzień były takie same, ale niestety z tego co wiemy, to niektóre magazyny już w tym roku nie wyjdą, a mówię tutaj o LEGO Friends oraz LEGO City. Tak więc coraz bardziej zawęża się ta pula gazetek, które mogą gdzieś tam nas zainteresować. No mam nadzieję, że LEGO Elves jakieś jeszcze w tym roku zobaczymy.
No a tą trójkę to, to są stali goście, także pewnie się jeszcze temu przyjrzymy i w listopadzie, i w grudniu. Dobra, kończymy, bo długa prasówka wyszła. Piszcie w komentarzach, jakie są wasze typy na ten miesiąc, czy może coś pominąłem, która z tych gazetek najbardziej wam się podobała. No i do zobaczenia, hej hej! I czekajcie na sobotę, bo w sobotę będzie naprawdę fajny, fajny materiał.